Wszystkie ruszty żeliwne w grillach gazowych Broil King pokryte są matowym spiekiem ceramicznym. Konserwacja żeliwnych rusztów jest konieczna. Tłuszcz zabezpiecza spiek ceramiczny, zapobiega rdzewieniu rusztu oraz sprawia, że mięso nie przywiera do rusztu. Jeżeli na Twoim ruszcie pojawi się rdza, usuń ją przy pomocy szczotki do czyszczenia rusztu. Wyjmij ruszty z grilla i dokładnie umyj je przy użyciu płynu do mycia naczyń. Dokładnie spłucz ruszt przy użyciu gorącej wody i wytrzyj do sucha, używając ręcznika kuchennego lub papierowego. Nigdy nie myj rusztów w zmywarce. Umieść ruszty ponownie w grillu i pokryj je grubą warstwą oleju. Jeżeli wiesz, że nie będziesz używać grilla przez dłuższy okres, pokryj ruszt olejem i schowaj w suchym miejscu. Broil King. Grilluj z pasją.